To kulinarne święto współtworzone jest przez tysiące ludzi organizujących i odwiedzających jednodniowe restauracje na całym świecie. Główna myśl, która przyświeca temu wydarzeniu, to przede wszystkim dobra zabawa, ale istotne są także wymiana kulinarnych doświadczeń czy radość z życia lokalnej społeczności.
Mamy zarówno Wrocławski Bazar Smakoszy pod jednym dachem w tym samym czasie, e, razem z restauratorami, e, amatorami, którzy dzisiaj prezentują swoje e, kulinarne pomysły e, i różne dania z różnych zakątków świata. Także jest i Restaurant Day, i Wrocławski Bazar Smakoszy w Browarze Mieszczańskim.
I wystawiamy się na publiczny ogląd. Ludzie to zaakceptują, czy tego nie zaakceptują? Skrytykuje nas ktoś, czy nie skrytykuje? Mieliśmy tylko jeden przypadek na tyle razy, ile tu byliśmy, że nas ktoś skrytykował, bo odrobinę za mało nalaliśmy do, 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 do miski.
We Wrocławiu można było spróbować przysmaków kuchni azjatyckiej, japońskich dań, w których menu pojawiły się między innymi szaszłyki z kurczaka yakitori czy duszona wieprzowina z ziemniakami.
Cydr to jest napój, który robi się tak jak wino z samych winogron, to cydr robi się z jabłek. Tylko i wyłącznie, bez żadnych dodatków. Bo może być i wytrawny, tak jak ja mam, i półwytrawny, musujący, niemusujący. I jest jeden cydr, który jest w ogóle unikalny, jeżeli chodzi o cydry w skali światowej. To jest cydr lodowy. Poza mną robią go jeszcze tylko w Kanadzie. To jest cydr mocniejszy trochę, bo ma około osiem i pół procent i jest słodki. I tak jak normalny cydr robi się kilka miesięcy, to ten lodowy robi się około dwa i pół roku.
Ta zupa jest typową, typową japońską zupą. Jest to y, japońska zupa miso. Y, to jest coś jakby z naszym bigosem. Y, w każdym domu gotuje się bigos, y, gdzie bazą jest kiszona kapusta, tak? Y, tutaj jest bazą y, pasta miso, y, czyli sfermentowana soja z ryżem. Y, I do tego bulion rybny, y, glony, wakame, y, grzyby.
Sprzedajemy produkty, które są a, zdrowe i to nie, w, nie tylko w takim sensie, zdrowy można nazwać bardzo wiele różnych rzeczy. Nasze produkty są zawsze ekologiczne, zawsze certyfikowane, także one pochodzą tylko i wyłącznie od producentów, którzy nie używają żadnej chemii na swoich uprawach, są przetwarzane w sposób ekologiczny, nie są konserwowane w sposób niezgodny z wytycznymi rolnictwa ekologicznego. I to jest jedna rzecz, która jest takim wyznacznikiem tych naszych produktów. Druga sprawa to są produkty pochodzące ze sprawiedliwego handlu. Współpracujemy tylko i wyłącznie z producentami, którzy są sprawdzani pod względem etycznej produkcji.
Dzień restauracji, karnawał jedzenia w Browarze Mieszczańskim okazał się także gratką dla czworonogów.
Bardzo duża jest świadomość klientów o zdrowym żywieniu swoich pupili, bardzo dbają o nich. Coraz więcej wiedzą na temat składów karm, jak wybierać. Karma produkowana jest z mięsa dostępnego do spożycia przez ludzi, konserwowana tylko witaminami, co jest bardzo ważne, bez chemii, bez konserwantów, bez polepszaczy smaku.
Nie zabrakło również tradycyjnej polskiej kuchni czy tak lubianych słodkości jak serniki, muffinki, tarty i ciasta.